Cześć! Pokażę Wam dzisiaj, jak zrobić churrosy w dwóch wersjach, dla dorosłych i dla dzieci. Mam dzisiaj specjalną asystentkę i po raz pierwszy gotuję dla Aviko z moją córką. Przybij piątkę. Zaczynamy od otworzenia churrosów i wsadzenia ich do piekarnika. Teraz jest ten moment, co tniesz. Tnij, tnij. Dobrze. Super. No i wysypuj churrosy. Możesz ułożyć. No, dawaj. Pięknie. Wszystkie, wszystkie. To tylko dla nas, a dla reszty? Jeszcze, jeszcze. Pięknie. Churrosy się pieką, a my w tym czasie przygotowujemy sos. Mija przygotuje sos na bazie białej czekolady i pierniczków. Wrzucamy do miski białą czekoladę, przyprawę piernikową, a potem dodamy pierniczki. Zaś ja przygotuję wytrawny sos na bazie gorzkiej czekolady. Możesz po prostu przekręcić. I sera z niebieską pleśnią, czyli gorgonzoli. <clears throat> Całe szczęście, Myszko, ty nie będziesz musiała tego jeść. To jest wersja dla dorosłych. Podgrzewam sobie śmietanki. Okay. Śmietanka się podgrzewa i mamy teraz chwilę dla siebie. Co powiesz? Śmietana nam się zagotowała, więc dolewam ją teraz do mojej czekolady i do czekolady Mii. No i właściwie mieszamy i koniec. I można jeść. Mieszamy.
Aha, nasiąkają tutaj.
Nasiąkają, nasiąkają. Mieszamy, musisz wymieszać czekoladę. Trzymaj miseczkę i tak jak w domu. Mieszamy, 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 aż będzie gęsty,
Dlaczego pijam czekoladę?
piękny sos do churrosów. Lubisz Mija churrosy?
Ej, nie fair, twoje jest czarne.
Moje jest czarne, bo ty masz białą czekoladę. Wiesz? I twoja będzie czekolada pierniczkowa. Nasze sosy, jak widzicie, są już w pełni gotowe, więc czasem bym wyjęła churrosy z piekarnika. Dobre, Mija?
Churrosy Aviko pozbawione są cukru, więc możecie zrobić je w wersji bardziej wytrawnej, a nawet możecie je podać na przykład z wytrawnym sosem albo zrobić je absolutnie na słodko. Wykładamy nasze churrosy oraz sosy. Proszę, dla Ciebie niebieska miseczka. Możesz nalać tu trochę swojego sosu. Wykładam churrosy. Myszko, do miseczki, nie do buzi. Wykładamy nasze sosy przy churrosach. Jeden, drugi. Posypiesz Mija jeszcze trochę twój sos pierniczkami. Możesz je jeszcze bardziej rozkruszyć. A ja dam paluszkami.
O czym?
Tak jak mama, zobacz. A ja dam na swój mój ser gorgonzola. Żeby było widać, który jest który.
Nie skończyłam.
Tak?
Nie skończyłam.
A, nie skończyłaś. No to kończ. I gotowe. Dziecinnie proste churrosy w dwóch odsłonach. Dla dorosłych z gorgonzolą i gorzką czekoladą oraz dla dzieci z białą czekoladą i pierniczkami. Smacznego!